Jesteśmy w trakcie oceny naszego programu już wysłanego do Brukseli. Jesteśmy wśród czterech województw, którzy są na takiej przyspieszonej ścieżce, jak my to nazywamy. Województwo lubelskie, wielkopolskie, kujawsko-pomorskie i opolskie. To znaczy, że konsultacje pomiędzy dwoma dyrekcjami, dyrekcją do spraw projektów społecznych, projektów infrastrukturalnych, tak naprawdę trwały 5 dni. To jest ewenement, dlatego że pamiętamy z wcześniejszych konsultacji, takie rzeczy odbywały się od 6 do 8 tygodni. Więc tak naprawdę po tych 5 dniach już dostajemy wskazówki techniczne, co powinniśmy zmienić. Jest ogromna szansa, że nasz program będzie w listopadzie, grudniu już zaakceptowany i, jak to się mówi, otwarty. Chcielibyśmy na to otwarcie naszego programu zaprosić panią dyrektor Departamentu Infrastruktury i ludzi, którzy się tam po prostu nami opiekują. Więc tak naprawdę 966,5 miliona euro, 270 milionów euro to są projekty społeczne, 690,5 miliona to są projekty infrastrukturalne. Dzisiaj pokazujemy, jak te pieniądze są podzielone na poszczególne 10 osi priorytetowych i w jakim zakresie. Te negocjacje trwały no prawie 4 miesiące od momentu, kiedy zaczęliśmy wysyłać nasze informacje. Sukcesem naszego programu Funduszu Europejskiego Polskiego jest to, że sami jako urząd, podległe jednostki, departamenty jesteśmy realizatorami. Tak naprawdę nie tylko zarządzamy pieniędzmi europejskimi jako instytucja zarządzająca, ale też po prostu wykonujemy te projekty i w Komisji Europejskiej widać, że my doskonale rozumiemy politykę spójności. My wiemy, co znaczy w jakichś właśnie takich kategoriach prospołecznych ludziom pomóc, czy jak wygląda potrzebna infrastruktura i na pewno te wszystkie nasze doświadczenia są brane pod uwagę. Wiarygodność jest budowana tym, jak realizujemy obecny projekt, obecny regionalny program operacyjny i jak konsekwentnie po prostu kontynuujemy niektóre działania. Cały czas pojawia się tak zwana Karta Praw Podstawowych, czyli wszystko to, co jest związane z mniejszościami, różnymi mniejszościami. Komisja Europejska bardzo chce, żeby te zapisy były bezpieczne dla każdego obywatela Unii Europejskiej, żeby to nie były zapisy wynikające z polityk, z fobii, z uprzedzeń, tylko po prostu pewien uniwersalizm europejski, żeby wszystkich obowiązywał. I tak naprawdę to nie jest wielki wysiłek dla rządzących w Polsce, żeby to zaakceptować. Naprawdę. To nie wymaga jakichś heroicznych czynów. To po prostu trzeba zaakceptować i widzieć każdego człowieka, który potrzebuje pomocy. Taki jest mój komentarz. Nie musimy, i będę cały czas powtarzał, nie musimy szukać wrogów tam, gdzie ich nie ma, bo wszyscy pracujący w Komisji Europejskiej są tak naprawdę nam przychylni, pracują na naszą rzecz. W chwili obecnej właśnie osoby pracujące w Brukseli oceniają i akceptują nasz program Fundusz Europejski dla Opolskiego. Gdyby ich tam nie było, no to gdzieś by ten dokument zawisł sobie w próżni, Wrzucony do szuflady i nikt się nim nie interesuje. Także to jest bardzo ważna rzecz.